Tak już będąc bliżej końca tego seansu, zaczęłam się zastanawiać, kto tak właściwie jest grupą docelową tej produkcji, bo zdecydowanie nie entuzjaści, sympatycy książek Nienackiego, ze względu na to, że jest to raczej luźna inspiracja. Nie ludzie tacy jak ja, którzy podchodzą do tematu z czystą kartą, bo ani to kino familijne, trup momentami ściele się gęsto, ani to jakiś udany akcyjniak, bo widać, że budżet nie był zbyt wysoki, a sceny akcji same w sobie, sceny walki pozostawiają bardzo wiele do życzenia, jeżeli chodzi o same kwestie techniczne. No więc dla kogo? Dla kogo jest w ogóle ta produkcja? Porozmawiajmy sobie na ten temat, bo wydaje mi się, że właśnie tutaj leży pies pogrzebany. Ten film z powodzeniem można by było podsumować memem mamy Indiany Jonesa w domu, no bo taki bad boy, no bo szuka skarbów, no bo teoretycznie wszystko powinno działać, ale nie działa. Z prostego powodu, nie wiadomo dla kogo miała być ta produkcja, a to właściwie wierzchołek góry lodowej, bo pod spodem piętrzą się coraz to inne rozmaite problemy, między innymi kwestie techniczne, o których trochę już napomknęłam, między innymi to, że moim zdaniem trudno polubić głównego bohatera. Ja mam na imię Ola i dzisiaj będę opowiadać o filmie Pan Samochodzik i Templariusze nowej wersji z 2023 roku, którą można oglądać w serwisie Netflix od wczoraj. I skoro ten seans już za mną i skoro nie mogę go bynajmniej zaliczyć do udanych, no to chciałabym porozmawiać trochę na ten temat, może też trochę przestrzec, żebyście trochę stonowali oczekiwania, jeżeli w ogóle zamierzacie zabrać się do tego seansu. Ja podeszłam do niego z czystą kartą, bo nie znam twórczości Nienackiego, nigdy nie czytałam książek tego autora i też nie widziałam żadnych ekranizacji, więc pomyślałam sobie, że mogę być tym uniwersalnym odbiorcą, a tu klops. Nie mogę być tym uniwersalnym odbiorcą, bo nawet takiemu odbiorcy jak ja, który nie był zbyt wymagający co do tej produkcji, no bo nie oszukujmy się, kino przygodowe, polskie kino przygodowe, no to nie musiało wyjść. No ale nie spodziewałam się, że tak naprawdę znudzę się tak bardzo, bardzo w trakcie seansu, bo sama sfera fabularna zapowiadała się całkiem okej, no nie jakoś wybitnie, mamy jakiś skarb templariuszy, ale to, jak to jest zrealizowane, to naprawdę pozostawia bardzo dużo do życzenia. Mamy bardzo dziwne wybory techniczne, między innymi wstawki, które są niczym z kanału History, ale nie z jakiegoś super programu, tylko nie wiem, ze starożytnych kosmitów. Takie wstawki jakby dokumentalne, ale w sumie nie wiemy, czemu to się pojawia. Jest to taki zapychacz, który pasuje tutaj jak kwiatek do kożucha. No i ja to tak odebrałam, że pan Tomasz, pan Samochodzik miał być takim Indianą Jonesem na nasze warunki, PRL-owskim Indianą Jonesem, takim bad boyem, który co prawda robi jajecznicę na drugi dzień, ale w sumie to zmienia kobiety jak rękawiczki, nikogo nie potrzebuje, niczego nie potrzebuje, jest samowystarczalny Jest trochę zapatrzony w siebie i w sumie, jak zauważyła słusznie zresztą dziennikarka, która pojawia się w tej produkcji, Anka, jedna z głównych bohaterek, on ogrzewa się w blasku tych wszystkich skarbów i zabytków. Więc ogólnie, jeżeli chodzi o samą warstwę fabularną, no to można było coś z tego wycisnąć, można było nawet z niskim budżetem, jak pokazuje film Dzień Matki, gdzieś tutaj powinna sobie latać recenzja, zrobić coś ciekawego. No i właśnie, jeżeli chodzi o same sceny akcji, no to Pan Samochodzik i Templariusze z powodzeniem mógłby się uczyć od tej niesamowicie przerysowanej produkcji, no ale tego nie robi. Ja mam tutaj bardzo duży problem, bo okej, fabuła fabułą, nie musi mi się podobać, zakończenie nie musi mi się podobać, no ale jeżeli robimy coś na poły akcyjniakowe, no to chociaż do tego warto byłoby przywiązać wagę. Ten film jest bardzo dziwnie pocięty. Miałam czasami nawet wrażenie, że sceny trwają maksymalnie 2 sekundy i przeskakujemy do kolejnej, do kolejnej i nie ma w ogóle płynności między tymi scenami w ogóle. Czasami odnosiłam nawet wrażenie, że kadr nie pasuje do kadru, że jest jeden i jakoś tak dziwnie ucięty, potem kolejny, zero płynności, zero spójności. Kurczę, bardzo szkoda, bo te sceny akcji miały tutaj potencjał. Jedne wykorzystują samochód pana samochodzika, zlepek Fiata z Ursusem, pewnie za granicą tego nie docenią, inne walkę bronią białą, więc no ogólnie jest ciekawie, tylko że na papierze jest ciekawie, bo na ekranie jest po prostu bardzo koślawo i to niesamowicie szkoda, bo wydaje mi się, że technologia poszła tak do przodu, że nawet niskim nakładem budżetu można było zrobić coś znacznie lepszego, a to niestety bardzo mocno nie działa. Podobnie zresztą mam tutaj zarzuty do muzyki. Muzyki, która sama w sobie jest bardzo dobra, klimatyczna, ale jest wrzucana w bardzo dziwnych momentach. W ogóle nie pasuje do tych momentów, gdy jest włączana. Więc miałam tu taki dysonans wielokrotnie i jeżeli chodzi o te sceny akcji, i jeżeli chodzi właśnie o muzykę, że totalnie mi to do siebie nie pasowało. No i to też się do tego sprowadza, że nie wiadomo dla kogo w ogóle jest ten film. Pan Samochodzik Templariusze ma trochę scen, gdy trup ściele się gęsto. Ma trochę scen, gdy coś wybucha i mamy dramatyczne zdarzenia, nie wiem, nawet nie jak z Indiany Jonesa, tylko z Bonda. A później mamy grupkę harcerzy, którzy uciekają ze swojej stanicy, z obozu i wyruszają na poszukiwania tego skarbu. I w ogóle ten wątek jest całkiem sympatyczny i pasuje właśnie do takiego kina przygodowego, trochę bardziej kina familijnego i trochę bardziej w polskim starym stylu. No jest to sympatyczne. Nawet mogę przymknąć oko na Wiewiórę, która rzuca feministycznymi tekstami, chociaż nie jest to w żaden sposób umotywowane fabularnie. Liczyłam na to, że gdy poznamy jej mamę, to będzie to wytłumaczone, bo wiecie, dzieci często powtarzają to, co usłyszą w domu, a jej mama jest tylko pokazana i wygląda na osobę, która mogłaby mieć takie poglądy, ale w sumie nie ma z nią żadnych dialogów, więc widzę tutaj niesamowicie zmarnowany potencjał, bo jeżeli twórcy chcieli włożyć takie słowa do ust Wiewióry, no to trzeba było to jakoś podszyć fabularnie właśnie, że matka też będzie takimi tekstami rzucać. Wtedy miałoby to więcej sensu. A tak Jest to bardzo mocno oderwane i tylko wpisuje się w tę Netflixową politykę. No ale jeżeli chodzi o to harcerskie trio, no to akurat oni pasowali mi tu całkiem dobrze. Zwłaszcza jeżeli chodzi o Sokole Oko, który wypada naturalnie, który pasuje do tej roli sieroty, która jest szykanowana przez innych i który nie chce wracać do bidula bez skarbu. Ma to całkiem sporo sensu. W ogóle to trio trochę pasuje do Goonies, trochę do Scooby-Doo. No są tu jakieś nawiązania, nawet Mentorek, który wypada niesamowicie sztucznie, no pasowałby do konwencji, gdyby to było bardziej spójne. No ale właśnie, oni są wyjęci z kina familijnego i to tak stricte z kina familijnego. Pan Samochodzik trochę z Bonda, trochę z Indiany Jonesa, trochę nie wiadomo z czego i jest moim zdaniem niesamowicie antypatyczną postacią. Przynajmniej ja w ogóle nie mogłam go polubić. Nie wiem, czy tak miało być, że miałam się wczuć w rolę Anki, która go też nie lubi, ale chyba nie do końca. Moim zdaniem nie to, że jest jakiś teatralny, ale jest niesamowicie sztywny, nie jest takim poszukiwaczem skarbów, który faktycznie cieszy się, faktycznie adrenalina mu skacze przez to poszukiwanie skarbów, tak jak jest to u Indiego. Nie, on jest takim sobie gościem, który jakimś cudem szuka tych skarbów, coś tam mu wychodzi i w sumie to wpisuje się w ten dyskurs, który był wokół pierwszej części Indiego, że Arka Przymierza mogłaby funkcjonować bez Indiany Jonesa. Tak samo Pan Samochodzik Templariusza mógłby funkcjonować bez Pana Samochodzika, bez Pana Tomasza. Pana Tomasza, którego naprawdę moim zdaniem trudno tutaj polubić, pod koniec seansu jest nieco lepiej, zwłaszcza że ta końcówka wskazuje na potencjalne kontynuacje. Nie wiem, jak to będzie w obliczu pewnie nie do końca wysokich ocen, ale to się okaże, być może to taki wstęp, być może twórcy wyciągną wnioski. Szczerze mówiąc, nie wiem, musiałby być wyższy budżet, nie jestem pewna też, czy aktor wcielający się w rolę Pana Samochodzika jest w stanie to udźwignąć bardziej rozrywkowo. Trudno mi tak naprawdę powiedzieć. Tutaj jest bardzo mało rozrywkowo. Może to też przez to, jak napisane są dialogi, że on się tak obelżywie odnosi i do dzieci, i do kobiet, i że jest taki samowystarczalny. I w ogóle jak kreuje się taką postać i chce się być takim polskim Indianą Jonesem, no to fajnie by było, jakby ten bad boy był trochę bardziej pociągający tym, jak się zachowuje. Żeby, wiecie, widzowie mogli zrozumieć, czemu kobiety tak za nim latają. A mi to było niesamowicie trudno zrozumieć. Mój partner stwierdził, że pewnie to przez tę jego PRL-owską fryzurę, ale nie. Wydaje mi się, że to nie fryzura, tylko bardziej to, jak są napisane drętwo te dialogi i nie czuć tego ducha przygody, nie czuć tego, że on się cieszy na tę przygodę. Strasznie to jest sztuczne, trochę zahacza o teatralność, ale nie aż tak teatralnie, jak można by się było spodziewać po polskiej produkcji. Natomiast jeżeli chodzi o nagłośnienie, to jest jak w typowej polskiej produkcji. Musiałam włączyć napisy, bo kurczę, absolutnie niczego nie słyszałam, nie mogłam zrozumieć, co oni tam bełkoczą pod nosem, zwłaszcza na samym początku. Potem nie wiem, czy się przyzwyczaiłam, czy było trochę lepiej, jak wynurzyli się z tego morza, dosłownie, bo Fiato Ursus zamienia się w amfibię. To taki fajny element. Jeżeli chodzi o inne nawiązania do Indiany Jonesa, to jest jeszcze przynajmniej kilka. Między innymi to, że pan Tomasz w pewnym momencie zaczyna się zachwycać, fascynować popielniczką z dwudziestolecia międzywojennego, niczym Sean Connery wazą.
I fajnie to działa. I to jest taki mały plusik. Więcej takich elementów tutaj powinno być, więcej humoru, a nie takiego czerstwego, trochę boomerskiego humoru. No moim zdaniem to nie działa, ale pewnie to kwestia gustu, bo akurat poczucie humoru jest mocno subiektywne. Mało jest jednak tak w ogóle humorystycznych scen w tym filmie. Wspomniałam o Ursusie, pojawia się jeszcze jedna ciekawa kwestia, jak kakao z kurkumą. Bardzo dziwne połączenie. Nie wiem, czy jestem psychicznie gotowa na to, żeby to przetestować, ale fajny element, fajne też te kubeczki PRL-owskie, typowo polskie, fajna wieś polska, wieś wesoła, która pojawia się na ekranie. W ogóle jeżeli chodzi o te statyczne kadry, to są całkiem klimatyczne właśnie, jakieś tam drzewo o brzasku, albo jak pan Tomasz zaparza sobie to kakao z kurkumą i widzimy taki dym unoszący się z tego Ursuso Fiata. No akurat to wygląda całkiem sympatycznie i przyjemnie, ale to właśnie tylko te statyczne kadry. Jak zaczyna się coś więcej dziać, a twórcy chcieli, żeby działo się więcej, no bo to jednak trochę bardziej akcyjniak, no to już klapa moim zdaniem. Zapomniałam o jednym smaczku, który mógłby być niewielkim spoilerem, więc ostrzegam, że to maleńki spoiler. Jakby jednak ktoś chciał od A do Z tak z czystą kartą obejrzeć sobie Pana Samochodzika i Templariuszy. Mianowicie zmierzam do tego, że mamy tutaj elementy fantastyczne i to nie, że fantastyczne, to takie super, ale elementy fantasy. I to działa jak w Indianie Jonesie, że mamy ten mistycyzm, że historia miesza się z rzeczami trochę bardziej spirytualnymi i tutaj też tak się dzieje, więc odbieram to jako nawiązanie, ale nawiązanie, które technicznie jest realizowane naprawdę źle, zwłaszcza jeżeli chodzi o te wstawki niczym ze starożytnych kosmitów. Bardzo, bardzo mi to nie pasowało, wyglądało jak stary polski film telewizyjny z bardzo niskim budżetem, który właściwie nie powinien mieć teraz racji bytu, a jednak chyba, że to taki celowy zabieg twórców, żeby wzbudzić nostalgię u starszego odbiorcy, żeby poczuł się właśnie jak przed starym telewizorem oglądając Pana Samochodzika i Templariuszy. No to może trochę bardziej, chociaż też nie do końca, bo kiedyś były znacznie lepsze polskie produkcje, więc nie wiem, jaki to był cel. I to też jest taki problem, że ja naprawdę lubię kino przygodowe i nie mam wielkich wymagań do kina przygodowego, a Pan Samochodzik i Templariusze szoruje po dnie. Moim zdaniem ma tutaj kilka elementów, które działają, które mogłyby działać, jak właśnie to kino familijne z udziałem harcerzy. Nie wszystko tam jest super, ale dzięki nim trochę lepiej oglądało mi się ten film. Trochę lepiej wypadał ten seans, zwłaszcza że jest kilka tekstów o tym, że jak się starzejesz, to wypadają ci włosy. No spoko, okej, to jest ten jeden z nielicznych przejawów humoru, który się tutaj pojawia. To, że Pan Samochodzik się trochę zmienia, mamy tę podróż bohatera, że on zaczyna doceniać, że jednak potrzebuje innych, no nie jest to aż takie fatalne kino, które zasługuje tam na 1 czy 2 na 10, ale też nie jest to coś, co złapie Was za serce, co wzbudzi u Was nostalgię, bo mało jest tutaj tych PRL-owskich nawiązań, więc ta nostalgia też gdzieś tam ulatuje. Mało jest kina przygodowego, a jak jest, no to te sceny akcji są bardzo, bardzo marne. Niestety, naprawdę niestety, bo ja chciałam polubić ten film, chciałam polubić Pana Samochodzika, podchodząc do tematu z czystą kartą, Nie udało się, niestety się nie udało i mocno tego żałuję. Bo ja zdecydowanie nie czerpię przyjemności z oceniania produkcji negatywnie, zawsze staram się znaleźć coś dobrego, jakiś promyczek nadziei, zwłaszcza że tutaj jest szansa na kontynuację, ale kurczę, jak trudno jest polubić głównego bohatera w kinie przygodowym, które powinno stać tym głównym bohaterem, no to z czym do ludzi, proszę Państwa. I z tą nieoptymistyczną myślą Was zostawiam. Serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy, również te osoby, które znają książki o Panu Samochodziku i mogą się na ten temat wypowiedzieć, mogą napisać, co tutaj nie działa z ich perspektywy, bo tak jak mówię, ja podchodzę do tematu z czystą kartą, więc mam zupełnie inne spojrzenie na ten film. Być może u innych wywoła nieco więcej nostalgii i będzie wyższa oglądalność i trochę wyższe oceny. Jeżeli chodzi o takiego szarego śmiertelnika, widza jak ja, no to niestety Pan Samochodzik Templariusze to nie wypał po prostu. Będzie mi również bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie ten kanał. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego.